Dobra, pierwsze jakieś diagnozy, coś posprawdzałem, ciśnienie paliwa sprawdziłem, tutaj nie ma czego się przyczepić i zacząłem tu po kolei diagnozować wszystko jak leci. I tak, <clears throat> jak się maszyna rozgrzała solidnie, ale solidnie, już jest troszeczkę wygrzana, <clears throat> zacząłem odpinać po kolei wtryski. Jak już się ssanie wyłączyło wszystko, już byłem pewny, że pracuje na tych obrotach, na których ma, <clears throat> zacząłem po kolei odłączać wtryski. I teraz tak, mm, na tych trzech wtryskach, ten, ten i ten, reakcja po odłączeniu jest dość taka, no, agresywniejsza. Słychać, że ten silnik zaczyna mocniej kuleć, mocniej, tak, na tych trzech. Natomiast jak tego odłączam, to reakcja na tym wtrysku jest minimalna tak naprawdę. Czuć, że tam deczko, ale w porównaniu do tych trzech wtrysków to zmiana pracy silnika jest bardzo mała. Eee, czyli najprawdopodobniej zacznę tak, czy w ogóle tu dobry prąd dociera, muszę sprawdzić tą wtyczkę i jeżeli tak, jeżeli napięcie jest takie same jak wszędzie, <clears throat> ja to pomierzę zaraz, to znaczy, że najprawdopodobniej tu jest coś z tym wtryskiem, gdyż na tych trzech wtryskach zmiana pracy silnika jest taka sama i dość znaczna. Eee, a na tym wtrysku jak odpinam, na pierwszy rzut oka nawet ciężko czasem zauważyć, że go odpiąłem. Minimalnie później jak podepnę, no to słychać, słychać, że deczko mu obroty podchodzą, ale to nie jest to, co powinno być. Zresztą może zaraz go, nie wiem, czy mi się tak uda jedną ręką odpiąć, bo to jest ciężko. Może go odpalmy. O, dobra, jedna przygazówka. I teraz tak, odpinam tą wtyczkę. Słychać, jak silnik chodzi. E, właśnie nie wiem, czy dam radę jedną ręką, bo to ciężko siedzi strasznie. Wy, wyciągnę, czy nie wyciągnę? O, chyba tak nie pokażę. Chociaż może zaraz. Może szczypcami się uda. Będzie łatwiej. O! Słychać? Teraz ten.
Może tak. A tu reakcja jest dużo słabsza. Tu silnik chodzi, ale nie ma takiej reakcji w porównaniu do tego. I o. I na tych trzech jest tak samo. Na tym jest inaczej. Co ja tu takiego zrobiłem? Ano, wszystko sprawdzałem, co mogłem. Już tak naprawdę wcześniej też dużo rzeczy było sprawdzane, ale jeszcze raz zaglądałem do cylindrów kamerką. E, znowu pół godziny się patrzyłem na wnętrze cylindra jednego, drugiego, wszystko sprawdzałem. No, nic nie widać gołym okiem, nic nie mogę namierzyć, żadnych uszkodzeń, bo ja szukam cały czas jakiegoś pęknięcia tulei cylindra czy coś, no bo we fioterach one pękały jednak, ale tu nie ma nic, jedna jak i druga, wszystko jest cacy. Kolejny aspekt, badanie wiązki, bo siedziałem kabelek po kabelku, sprawdzałem przejścia, przejścia ze sterownika, tak, bo sterownik steruje tym wszystkim, przejścia ze sterownika, oporności, czy gdzieś tu się coś nie zanika, nic tu dosłownie nie ma się czego przyczepić. Wszystko przeglądane jest kabelek, mówię po kabelku, wszystkie te parametry sterujące, nigdzie nic, tak, nie ma żadnych niepokojących się objawów, nic tutaj nie jest tak jak nie, tak jak nie powinno być, więc no zamawiamy drugie przepustnice i zobaczymy, jak wrzucimy komplet drugich, oczywiście je wyczyścimy, wystroimy, zobaczymy jak, jak to będzie się miało do tego, mianowicie będą inne wtryski, inny komplet, inny map sensor, inny T P S i zobaczymy, jak cały taki odrębny pakiet wpłynie na pracę i czy to wypadanie zapłonu zniknie, czy nie, bo tak naprawdę pomiary elektryczne są takie same na wszystkich cylindrach, a cały czas ta świeca jedna jest tu no normalnie okopcona tak, że jakby miała cztery razy więcej paliwa niż powinna mieć i, i, i nie ma się tu czego przyczepić po prostu więcej, bo wszystko tu jest zgodne tak jak powinno być, tak więc yy, nic, zamawiamy drugi komplet, który ogarniemy i wrzucimy i zobaczymy, co tym razem będzie.
Przepustnice przyszły, jedne, drugie. I tak, nie było za bardzo w czym wybierać i powiedzmy tak, wybrałem przepustnice, które i wizualnie po zdjęciach widziałem, że są jak najlepsze, mają plomby, nikt tu nie kręcił, nie grzebał. Oczywiście i tak wiadomo, będą <laughs> rozbierane, wtryski czyszczone, wszystko myte na stole sprawdzimy, wyczyścimy chemicznie na maszynie również. Później porobimy synchronizację, ustawimy wszystko, T P S-y posprawdzamy, tak czy tak. Wszystkie te mechanizmy, tu rurki podciśnieniowe, regulacyjne obrotów, tu e, jakieś śrubki, e, jakieś śrubki regulacyjne, o te tutaj, wszystko to będzie wykręcane, czyszczone z brudu, ale <clears throat> one mają jedną wadę, one były tu, mają uszkodzenie, po prostu y, ten mechanizm tu jest ułamany, to jest mechanizm odpowiadający za rozruch ssania, ale to jest mało ważne, wziąłem to ze względu dlatego, że ten mechanizm jest tu w pełni sprawny, bo ssanie się fajnie uruchamia, wszystko tu płynnie działa, a za to stan przepustnic był o niebo lepszy od tych pozostałych wszystkich, co były dostępne. Z tego względu nie patrzyłem na ten mechanizm, bo on to ma jedno mocowanie ukruszone, bo się przełoży ten, bo on jest w pełni sprawny, a on tylko odpowiada za rozruch na zimno, <clears throat> potem się wyłącza na zasadzie termostatu i koniec. A ważniejsze był cały ten kompleks przepustnic tego wszystkiego, wtrysków, T P S-ów i tych spraw, bo widać, że one, one nie były ściułane takie, jak, bo to już po samych przepustnicach poznaję, po materiale, po wszystkim, że one, one, one nie są zmęczone życiem, e, jak te wszystkie inne, które były dostępne. Z tego względu ta wada tego tu ułamanego mocowania, bo ułamał się mo-, element, e, mocowanie z tego korpusu, także, także e, to nie jest problem, to się przełoży tamten i będzie elegancko wszystko. Także biorę się za rozbieranie i będziemy wszystko czyścić, testować i później wlatuje to na motocykl. Wtryski się testują. Dobra, wtryski po kilku testach już były czyszczone, te z tych drugich przepustnic leją identiko. Nie ma w ogóle różnicy. Także tu z wtryskami jest ok. Ja im jeszcze puszczę parę testów, ale widzę, że już po kilku testach, czy to niska częstotliwość, czy wysoki zakres, wszystko leje i dawkuje identyko.
Teraz leci test szczelności, cztery i pół bara przez minutę czasu i trzeba obserwować, czy zaworki zamykające są szczelne i gdzieś się kropelka na mnie wytworzy. Jak widać, ciśnienie cały czas jest generowane na wtryski i obserwujemy. Przepustnice złożone, te zakupione. Ten mechanizm uszkodzony tu przełożony widać, wszystko jest przykręcone fajnie. Tak, wymyte kompleksowo, wyczyszczone, przejrzane uszczelnienia, wszelkie śruby tamte regulacyjne, iglice tu z tej strony, czyli każda iglica, wszystko oczyszczone, uszczelnienia w nich też sprawdzone, we wtryskach uszczelnienia sprawdzone, wszystko tu jest ok, przewody podciśnieniowe posprawdzane, wyczyszczone. Map sensor zostaje z nowych przepustnic, T P S zostaje z nowych przepustnic, tych co kupionych. Ogólnie tu jest wszystko z tych nowych, nawet wiązka, wiązki tej kawałek przełożymy, wszystko magistrala paliwowa z regulatorem, wszystko, wszystko zostaje. E, także, także co? E, no, można pakować, że tak powiem, do motocykla i będziemy, będziemy e, później ustawiać je. E, tylko że tu się ustawia dwo, dwojako. Najpierw musimy sobie ustawić je jak najbardziej na tamtych śrubach, tutaj, a potem dopiero będziemy dokładnie już doprecyzowywać ustawienie tutaj na śrubach regulacyjnych. Także troszeczkę zabawy będzie. Później zobaczymy T P S a i zobaczymy, jak tym razem motocykl będzie na tym komplecie przepustnic pracował. Obecnie to, co jest ustawione, to jest ustawione tu na tych śrubach regulacyjnych. Tak? E, bardziej już tego nie podregulowujemy z tego względu, że już się rozjeżdżają, rozjeżdżają parametry, e, bo klapy też mają tam swoje ograniczniki, jak to się mówi, każda klapa ma ogranicznik i ustawiamy to wstępnie, jak, e, tak, czyli lepiej już nie będzie jak teraz jest. I teraz przejdziemy do synchronizacji końcowej tymi, przepu-, tymi śrubami tutaj, tak? To już będziemy nimi synchronizować idealnie, tak? Żeby był ideał. Tamtymi śrubami już nie ruszam ze względu na to, że jedna klapa już się opiera na ograniczniku powoli, który tam jest, i to powoduje, że jak chcę tak idealnie, to rozjeżdżają się parametry, a do idealnego ustawienia są właśnie te igliczki tutaj, które były takie zabrudzone.
Obecnie maszyna już po pełnej synchronizacji, czyli e, śrubami do tego przeznaczonymi finalnie. Klapy najpierw wstępnie ustawione, a teraz finalna synchronizacja zrobiona. Tak się prezentuje. Jest petarda. Silniczek pięknie przebiera. Tak. No jest, jest naprawdę, jest naprawdę różnica kolosalna do tego, co było, także pięknie się wkręca i chodzi jak marzenie. Proszę cię bardzo, panie. Tak maszyna pracuje po ustawieniu. Jeszcze T P S-a będę sprawdzał, ale wysynchronizowanie jest już skończone. Tak pięknie chodzi. Podsumujmy. Jak widać, kapturki są założone, więc synchronizacja przepustnic, ustawienie zakończona, czyli tak, e, te przepustnice włożone po kompleksowym rozebraniu, myciu, czyszczeniu, e, wtryski przetestowane, wyczyszczone chemicznie na maszynie, później jeszcze raz puszczone do testów, e, sprawdzone wszystkie uszczelnienia, podciśnienia, wszystko. Włożony drugi map sensor, czyli z tych przepustnic, co przyjechały, T P S również, wiązka ta też przyjechała, e, razem z przepustnicami. Następnie, e, zostały wysynchronizowane najpierw wstępne położenia klap, a potem dosynchronizowane, jak to się mówi, śrubami do tego przeznaczonymi. Dlaczego wstępne położenia synchronizacji też jest ważne? Ze względu na to, że ta klap, ta przepustnica tutaj, klapa, jest referencyjna i ona ma swój ogranicznik i do niej są ustawiane wszystkie klapy. Oczywiście ja sprawdziłem położenie najpierw tej klapy, bo jej położenie również jest bardzo ważne, czy nie trzeba skorygować, nie trzeba było skorygować. I do tej klapy referencyjnej ustawiłem pozostałe trzy, wstępnie, tak jak to się mówi, e, Wstępnie zostało to ustawione. Tego idealnie nie ustawimy ze względu na to, że ciężko jest to tak idealnie ustawić, jak e, ustawiamy później finalnie to tymi śrubami już końcowymi. I to zostało tak zrobione wstępnie. Prawie był ideał, niewiele brakowało, a tymi śrubami już było to dosynchronizowane idealnie tak jak miało być, pod danymi obrotami. Obroty w motocyklu też są już ustawione. E, synchronizacja pierwsza, pierwszy etap zrobiony, później drugi zrobiony idealnie, wszystko tu pięknie, e, przy, pięknie trzyma parametry. Zostało mi jedynie ustawić i sprawdzić jeszcze T P S a, czy trzeba go poprawić do tych obrotów, co, został, co zostały ustawione, czy wymaga korekty. I tam jest pod spodem, już pokażę, mechanizm ssania. O, to jest ten uszkodzony z tamtych przepustnic, e, ale z tych starych, znaczy uszkodzony z tych nowych, bo on tylko był uszkodzony, e, a włożyłem mechanizm ze starych przepustnic, bo wiedziałem, że dobrze działa, bo widziałem, jak motocykl odpala na zimno. I tu jest taka śrubka, która jest tam w czeluściach schowana i jedyne dojście to jest takim długim śrubokrętem tam przez cały silnik trzeba przejść i tutaj sięgnąć. I tym sposobem teraz tak, motocykl musi ostać, ostygnąć, być zimny, wiadomo, teraz jest już ciepło, ale i tak musi mu się załączyć ssanie chociaż na chwilę, lekko mu podbić obroty. Jeżeli tego nie będzie, jeszcze zostanie regulacja e, tego urządzenia, czyli ssania, e, i to no, proces kilkukrotny musi być, bo maszyna musi się wystudzić zawsze. E, zobaczymy jak ten, i mówię, ten T P S i temat przepustnic jest zamknięty i będzie można składać motocykl powoli w całość. Tutaj jeszcze przerabiam ee, znaczy mocowanie, bo tu ogólnie jak zacząłem mierzyć przejścia e, kabli do odpowiednich rzeczy na silniku, to zobaczyłem, że ta gumka jest jakby tak wyciągnięta z tej wtyczki e, i ona jakby tak niby napuchła, niby coś, ta, tego już się nie da wcisnąć z powrotem w swoje miejsca. Nie, nie chcę jej wyrywać, bo ona musi uszczelniać, ale nie da się jej wcisnąć, z tego względu ciężko bardzo wtyczka dolega i ona strasznie pręży, o, odsuwa się. Stąd wykrę-, wykręcałem sterownik, włożyłem dwie takie trytki. Jak wejdzie wtyczka, to ja po prostu ją zepnę tu i tu będzie pewność, że zawsze ta wtyczka będzie dociśnięta, a nie, bo ona strasznie na tej gumce pręży, a ta gumka musi być, żeby uszczelniała przed wilgocią i wszystkim. Jazda testowa się odbyła. Jeszcze nie wszystko poskręcane nawet, pojeżdżone. Wszystko jest cacy, petarda.
W chwili obecnej ani razu zapłon nie wypadł. Maszynka pięknie gada, pięknie jeździ i oby tak zostało. Wracam do domu. Siemanko, czas na podsumowanie Yamaszki F J R. Złożona po jeździe testowej, gotowa. E, I co to było robione? No, finalnie skończyło się na wymianie przepustnic. Walka z wypadaniem zapłonu na chwilę obecną wygrana. E, ale zanim zamówiłem przepustnicę, zanim wszystko przychodziło, była tu jeszcze diagnostyka robiona, gdyż od poprzedniego razu, jak on był dwa lata temu, tam zrobiliśmy tylko synchronizację, bez niczego więcej, e, to te wypadanie zapłonu praktycznie było niezauważalne, bardzo sporadyczne. Tutaj, jak przyjechał teraz, było bardzo duże i zaczęło się od ponownej diagnostyki. Znowu ciśnienie paliwa sprawdzałem. Pompy nie otwierałem, bo tam właściciel sobie mówił, czyścił sitko, takie sprawy. Ciśnienie paliwa sprawdziłem. Sprawdzałem kompresję wszystkich cylindrów, tak. Jest petarda, tu się nie ma czego przyczepić. Co ja tam jeszcze robię? Aha, przede wszystkim diagnostyka cała instalacji elektrycznej. Odpinałem tam kostkę od sterownika, tak. Ja ją tam jeszcze teraz inaczej złapałem, gdyż ona gumka jakby tak napuchła trochę we wtyczce i prężyła, odciskała. Teraz jest tam złapane takimi dwoma trytkami, jakby takie opaski zrobione, żeby tą wtyczkę dociskało do sterownika dla pewności, żeby ona przez przypadek kiedy nie wyskoczyła. E, I później jak to rozebrałem, wszystko tu badałem pin po pinie i przejścia do silnika. No była to żmudna i praca, bo musiałem sobie i schematy i wszystko poodpalać. I siedziałem i pin po pinie leciałem, czyli piny na wtryski, piny po kolei na wszystko, na T P S-y, na... i po prostu tak po kolei na wszystkie czujniki powietrza, do E C U, temperatury wody i takie sprawy. Leciałem, mierzyłem oporności kabli, czy coś nie jest przerwane i takie tam sprawy, czy zwarć nie ma z innymi kablami i, no po prostu wszystko, wszystko tak diagnozowałem. Finalnie potem jak już to tak posprawdzałem, nie było się czego przyczepić za bardzo, tak, no zeszło troszeczkę czasu, żeby to posprawdzać. Nie było się czego przyczepić, to w międzyczasie zamówiliśmy już komplet drugi przepustnic, z właścicielem ustaliłem, właściciel tam zamówił te, które mu pokazałem. I później te przepustnice były w pełni rozebrane na elementy pierwsze, e, wymyte, wyczyszczone w myjce, później wtryski były czyszczone chemicznie na stole, sprawdzane wszystko, sprawdzone wszystkie uszczelnienia, wszystkie podciśnienia, wszystkie kanały regulacyjne, dolotowe powietrza, wszystko było czyszczone, myte, weryfikowane, czy nic nie jest przytkane, czy żadne podciśnienie nie jest e, naderwane, czy, czy zmurszałe.
I później po takim zabiegu one wleciały do motocykla. Zostały wystrojone dwuetapowo, bo tam stroi się najpierw i na samych klapach, później się dostraja jeszcze na kanałach powietrznych, jak to się mówi. Zostało to wszystko dostrojone, ustawiony został T P S potem, ustawione obroty zostały. Wszystko to poustawiałem, tak, tu teraz nie ma co ruszać obrotów, kombinować nic, obroty są ustawione, pod te obroty jest ustawiony T P S. On się tam mieścił w tolerancji, ale ja go delikatnie podniosłem, żeby był tak mniej więcej na środkowej wartości, ale się mieścił. Tak, e, wszystko to posprawdzane. Aha, wachy musiałem dolać sporo trochę, bo, bo no nie było tyle co trzeba, a że ustawienie było, e, ustawienie było ze zbiornikiem, zbiornik był podniesiony, pompa na początku mi złapała powietrze i mówię, co jest, świruje, ten, trzeba było zbiornik wachy dolać po prostu. E, także to wszystko poogarniałem. Później jeszcze wyczyściłem świece ze względu na to, że te świece są jak nowe, ale ta jedna strasznie była czarna. Zostały te świece wymyte, oczyszczone, osuszone i z powrotem wkręcone. Kiedyś właściciel może za jakiś czas sobie sprawdzić, jak wyglądają obecnie wszystkie świece, bo najprawdopodobniej wypadanie zapłonu było na tym cylindrze czwartym, która była taka czarna, okopcona. I co? To zostało ogarnięte, wszystko poustawiane. Jeszcze teraz zmieniłem parametry C O w sterowniku, choć one nie miały tyle wpływu na to wypadanie zapłonu, ale tam ustawiłem. Testowałem różne wersje, ustawiłem taką, jaka teraz jest, którą uważam za najlepszą. No i co? Motocykl jest gotowy. Ja go tu męczyłem, wygrzewałem, jeździłem. Zapłon nie wypada, pięknie ciągnie, pięknie idzie, nawet z dołu nie przerywa, nic się nie dzieje w chwili obecnej. Jeździłem, wszystko cacy. Eee, a co było przyczyną? Ciężko mi powiedzieć, gdyż tu idziemy teraz do przepustnic. Nie patrzeć, że to jest takie rozwalone, bo ja je rozbierałem już na elementy pierwsze, żeby szukać, co tu mogło być na rzeczy. I tak, wiele rzeczy było mierzone, sprawdzane, oporności wtrysków, wszystko. Ciężko było się do czegoś przyczepić, a jednak wymiana przepustnic i ustawienie ich tak picobello od zera z czyszczeniem wtryskiwaczy wszystkim przyniosła rezultat. Także, bo tu i wszystkie czujniki poszły nowe i czujnik ciśnienia tak samo jest z tamtych, z tych przepustnic, co tu są, i T P S, wszystko to i wtryski komplet inny. I ja stawiam, że tu coś się z wtryskami działo, że podwieszała się cewka albo coś w tym stylu. No nic innej opcji nie widzę. E, także jest to ogarnięte w chwili obecnej na tip-top, moto jest ustawione jak należy, także no co, zabieg wypadania zapłonu został zażegnany.
Motocykl jest gotowy do wydania dla klienta. Zostało mi stworzyć dokumentację, podliczyć cały serwis, ile to wyszło i będę się kontaktował z właścicielem, aby mógł przyjeżdżać i odebrać maszynę. Pozdro!